Cześć Olga, witam Ciebie. Bardzo się cieszę, że zgodziłaś się na, na spotkanie dzisiejsze. Dzisiejszym, na dzisiejszym spotkaniu z nami jest Olga Lipczyńska, która jest instruktorką fitness, trenerką, szkoleniowcem i blogerką.
Tak.
Może Olga powiesz jeszcze więcej dokładnie, jak dokładnie o czym właśnie piszesz bloga, jak, na czym polegają Twoje treningi i szkolenia.
A to zacznę może od tego, że jestem instruktorem fitness, prowadzę zajęcia grupowe, głównie wzmacniające, zdrowy kręgosłup, stretching, e, zajęcia ze sztangami. Oprócz tego prowadzę treningi personalne, e, również e, z kobietami w ciąży oraz po urodzeniu dziecka. Prowadzę zajęcia dla mam z wózkami w Poznaniu, nazywają się BeFit Mom, czyli spotykamy się tak jakby na spacer i podczas tego spaceru jest taki godzinny trening, czyli jakieś przysiady, wykroki, czasem też stajemy przy jakiejś ławce i wtedy są pompki dodatkowo, czy jakieś proste ćwiczenia na mięśnie brzucha. A poza tym prowadzę szkolenia dla nowych, młodych instruktorów fitness i prowadzę bloga, w którym piszę właśnie o treningach, o podróżach, o zdrowym odżywianiu. No i teraz z racji tego, że sama spodziewam się dziecka, jest taka kategoria, która się nazywa Baby Love i tam są różne treningi właśnie dla kobiet w ciąży, informacje o pielęgnacji ciała w czasie ciąży, o jedzeniu i tak dalej.
No właśnie, bo moim takim głównym motywem było skontaktowanie się z Tobą, dlatego że teraz jesteś w ciąży i podejrzewam, że właśnie i Twój trening i w ogóle podejście teraz zupełnie się inaczej zmieniło się teraz do tematu fitnessu i treningu. I właśnie to jestem ciekawa, jak teraz, kiedy jesteś w ciąży, zmieniło się Twoje podejście do treningu i do, nie wiem, do właśnie do sposobu, do stylu życia fitnessowego takiego?
No ja generalnie mam ogromne szczęście, bo cała moja ciąża przebiega po prostu jak marzenie. Nie mam żadnych dolegliwości przykrych, ciążowych, czuję się super, nie miałam mdłości, nie miałam senności, nie miałam mm, złego samopoczucia, więc całą ciążę mogłam ćwiczyć, trenować, pracować i w zasadzie dopiero niedawno skończyłam, a mam dwa tygodnie do terminu.
E, no ale oczywiście musiałam zmodyfikować treningi, ponieważ w ciąży przede wszystkim to, co jest najważniejsze, to trzeba słuchać swojego ciała, oczywiście mieć zgodę lekarza na wykonywanie treningów. Ciąża musi przebiegać prawidłowo, wszystko musi być um, dobrze, zdrowo i generalnie e, trzeba odpuścić dynamiczne treningi, e, ekstremalne sporty, więc żadne skoki, wyskoki, e, mocne cardio w ogóle nie wchodzą w grę. Generalnie też nie mogą to być bardzo intensywne treningi, bo nie może dojść do przegrzania ciała, nie możemy zbyt wysoko podnieść swojego tętna, więc wszystko musi być takie mm, najlepiej stałe tętno, stałe tempo, tak żebyśmy swobodnie mogły rozmawiać podczas treningu, żeby nie mieć zadyszki, żeby się za bardzo nie przegrzać i tak dalej.
Czyli co ty byś poleciła, tak, bo <clears throat> mówiłaś teraz, czego nie można, a co, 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 co kobiety w ciąży mogą, jakie ćwiczenia mogą wykonywać albo jakie treningi byś poleciła właśnie dla kobiet. I teraz są, ja bym rozróżniłabym na też, na, tak myślę, na dwa rodzaje, dlatego dla takich kobiet, które ćwiczyły wcześniej już, a potem zajmiemy się kobietami, które nie ćwiczyły i nagle chcą ćwiczyć, ale może do tego tematu później. Najpierw do tych, dla tych kobiet, które były wcześniej już, wiesz, jakby wdrożone w fitness i treningi.
Tak, to chciałam powiedzieć, że to właśnie zależy od tego, czy ktoś ćwiczył przed, czy chce zacząć właśnie będąc w ciąży, bo wtedy oczywiście bardziej chcemy o siebie dbać, o swoją dietę i o aktywność. Tak więc osoby, które ćwiczyły wcześniej, w zasadzie jeżeli, tak jak już wcześniej powiedziałam, wszystko przebiega prawidłowo, to mogą kontynuować swoje treningi, które powinny skonsultować najlepiej z trenerem, który pracuje z kobietami w ciąży. No i trzeba wtedy troszeczkę pewne rzeczy zmodyfikować, zmniejszyć ciężar. To, co ja polecam, no to w zasadzie najlepiej czujemy to, co nam odpowiada. Ja, tak jak mówiłam, dalej ćwiczyłam i wzmacnianie. W zasadzie prowadziłam zajęcia ze sztangami, oczywiście obniżyłam obciążenie. <clears throat> W ogóle zakazane to w ogóle jeszcze muszę podkreślić e, ćwiczenia na mięśnie brzucha, bo to grozi potem rozejściem kresy białej, co jest niestety akurat mm, trudne do opanowania i dość problematyczne i niepotrzebne nam. E, super jest joga. Joga bardzo relaksuje, joga rozciąga, joga też e, dobrze przygotowuje do porodu. Zajęcia ze zdrowego kręgosłupa, ponieważ oczywiście wraz z tym, jak rośnie nam brzuch, no to jest zdecydowanie następuje przodopochylenie i do, dopadają te dolegliwości właśnie bólów pleców, przede wszystkim w odcinku lędźwiowo-krzyżowym. Dlatego zajęcia zdrowy kręgosłup są jak najbardziej polecane, bo wtedy no, ja na przykład osobiście nie, nie narzekam na te dolegliwości, ale to też dlatego, że cały czas regularnie ćwiczyłam. Jest super, spacery.
No właśnie, bo,
No.
no właśnie, bo ty ćwiczyłaś dosyć długo wcześniej, prawda? Tak jak mówimy, to dla kobiet, które już wcześniej były, dbały o siebie i ćwiczyły i sprawnie, są sprawne, więc pewnie, tak jak mówisz, można, modyfikacja wystarczy jakaś taka, bo już mniej więcej mają jakby świadomość swojego ciała i też jak mogą ćwiczyć, na co je stać, jak mogą, jakie tam, nie wiem, ciężary, a pewnie też zupełnie inaczej jest podejście, tak jak, bo dużo kobiet, wiem, że jakby zachodząc w ciążę, nagle budzi się i twierdzi, to teraz muszę zadbać o siebie i teraz by było warto poćwiczyć. Już nie mówię teraz o jodze w ogóle, bo joga też by, <clears throat> wiadomo, też jestem nauczycielką i wiem, jak to jest, że dużo kobiet właśnie zapisuje się na jogę podczas ciąży, ale jeżeli chodzi o treningi, fitnessy właśnie jakieś takie, czy też byś poleciła takim kobietom, które nigdy nie ćwiczyły, nagle właśnie zajęcie się treningami, gdy są w ciąży?
Jak najbardziej, tylko tutaj jest dość istotne, żeby zacząć w drugim trymestrze, kiedy ta ciąża już jest bezpieczna, kiedy zarodek jest zagnieżdżony. Odbywają się zajęcia w wielu klubach fitness, właśnie trening dla kobiet w ciąży, aktywna mama, czy jakieś tam inne nazwy. I one są tak skonstruowane zazwyczaj, że jest trochę wzmacniania, trochę rozciągania i trochę tego relaksu, regeneracji, więc jak najbardziej takie kobiety mogą zacząć, no tylko też nie mogą się nastawić, że to będzie, będą ich treningi życia, tylko to ma być dla dobrego samopoczucia, to ma być spokojny trening, bez jakiejś wielkiej dynamiki i, i, i tylko do takiego momentu, kiedy właśnie czujemy się dobrze, żeby nie przeciążyć organizmu.
A gdyby na przykład taka kobieta, która też nie chodzi, nie zapisuje się nigdy na fitness i teraz jest w domu, chce kilka ćwiczeń, nie wiem, nie wiem, przy, po, może chce poświęcić piętnaście minut dziennie na to, żeby coś zrobić, to jakbyś tak na szybciutko, jakbyś miała powiedzieć jakieś ćwiczenia, ym, wiem, że przygotowałaś też filmik, który tutaj udostępnię później, do tego dodam, ale tak dla takich kobiet coś takiego, co by w domu chciały zrobić codziennie kilka minut, to co byś poradziła?
Tak.
Jakie ćwiczenia?
To I co w zasadzie takie piętnaście minut dziennie to jest super, bo, bo to jest naprawdę ten czas zdecydowanie, który jest dla nas. Ja polecam, żeby w, skupić się na rozciąganiu, czyli skłony do boku, to zresztą akurat też będzie w tym filmiku, który Tobie przygotowałam. Kocie grzbiety, czyli tak, żeby rozciągnąć kręgosłup, rozciągnąć mięśnie grzbietu. I też ja akurat dużo i mocno się skupiam na wzmacnianiu mięśni pośladkowych i pracy w obrębie miednicy, bo to też jest bardzo pomocne przy porodzie. A ja sama dużo ćwiczę z gumą, takie małe gumy, które są właśnie do wzmacniania. Też zresztą takie treningi są na moim blogu, na moim kanale instagramowym. Więc to, co ja takie piętnaście minut jako minimum, to właśnie porozciągać się. Kocie grzbiety, plecy, grzbiet, wzmocnienie pośladków, czyli też takie w sumie wypchnięcia miednicy w leżeniu, tak jak jest przygotowanie pod mostek w jodze.
Mhm.
Takie parę ćwiczeń i też to, co jest bardzo przydatne i potem do porodu, i w ogóle w ciąży, żeby ćwiczyć oddech i, i też relaksować się, bo to jest bardzo istotne.
Tak, dokładnie, bo ja z własnego doświadczenia, jak byłam w ciąży, pamiętam wtedy uczyłam też pilatesa i pamiętam, że bardzo zwracałam uwagę na wzmacnianie cały czas też, wzmacnianie wewnętrznych mięśni, wzmacniałam mięśnie dna miednicy, bo o tym się dużo mówi i dopiero teraz, jak uczę inne kobiety, niedawno odkryłam i aż się dziwię, że nie pomyślałam o tym wcześniej, że nie tylko oczywiście wzmacnianie, na przykład mięśnie na miednicy, cały czas mówi się o wzmacnianiu, a też musimy uczyć kobiety relaksować mięśnie na miednicy, bo to jakby przy porodzie bardzo ważne jest, żeby one w ogóle potrafiły zrelaksować mięśnie na miednicy.
No i szczególnie na tej końcówce, w tym ostatnim już e, rzucie, ostatnim trymestrze, to zdecydowanie już bardziej trzeba się skupiać na tym rozluźnianiu.
Ja.
Też przez to, że bardzo dużo trenuję i wiem, że mam bardzo duże napięcie mięśniowe, muszę się skupiać na tym, żeby teraz w ostatnim już etapie ciąży e, mocno pracować nad rozluźnieniem miednicy, dlatego też jeszcze więcej się rozciągam. E, też staram się skupiać na relaksie, na medytacji i mm, pracuję z fizjoterapeutką uroginekologiczną, która pomaga mi się też przygotować do porodu, właśnie pracując nad rozluźnieniem e, miednicy, krocza i Jest to bardzo istotne dla dziewczyn, żeby właśnie wybrały się na taką wizytę do fizjoterapeuty uroginekologicznego przed porodem i około tygodni po urodzeniu dziecka.
No właśnie. <clears throat> A zresztą też pewnie polecisz jogę, bo ja w ogóle Ciebie poznałam na <laughs> wyjeździe jogowym, kiedy byłaś na początku ciąży, pamiętam. I z tego wiem właśnie, że jesteś też joginką, więc mi się wydaje też, że joga też pomogła Tobie, tak? W takim właśnie rozciąganiu, w medytacji właśnie, w, w poczuciu swojego, odczuciu swojego ciała. Co powiesz na ten, na temat właśnie jogi, jak joga jest Twoim treningiem, częścią Twojego treningu również, prawda?
Jest zdecydowanie i właśnie jak się okazało, że jestem w ciąży, zdecydowanie więcej zaczęłam e, tą jogę ćwiczyć. Zaczęłam dużo ćwiczyć w domu. E, właśnie byłam też na wyjeździe mm, i w zasadzie bardzo długo ćwiczyłam e, pierwszą serię, którą mogłam wykonywać przez to, że ją wcześniej wykonywałam. Oczywiście w pewnym momencie już niektóre pozycje się okazały <laughs> niemożliwe do wykonania, ale teraz też bardzo dużo z jogi wplatam w swoje treningi, bo no jest to akurat aktywność, którą ja zdecydowanie polecam, jeżeli chodzi o, o ciążę, bo nie dość, że relaksuje, wzmacnia, rozciąga, w zasadzie wszystkie są te atrybuty, które są potrzebne w treningu, w aktywności w ciąży.
Dokładnie. I też, tak jak mówiłaś, jakaś medytacja, relaksacja. Nie wiem, czy, nie wiem, czy Ty miałaś okazję, ale jeżeli nie, to Cię zapraszam.
Tak.
Mam jedną medytację na moim kanale, połączenie z dzieckiem, także też możesz wypróbować sobie. <laughs> Zapraszam Ciebie do tego.
Koniecznie. No.
I też y, chciałam jeszcze zapytać się o przysiady, dlatego że ja na moich zajęciach jogi w ciąży i właśnie bardzo dużo mówię o przysiadach, jakby przygotowuję kobiety, żeby robiły codziennie takie, to są jogiczne przysiady, ale takie, one są takie, jakby się na nie spojrzało na zewnątrz, to takie fitnessowo-jogiczne przysiady. Czy też tak, nie wiem, praktykujesz właśnie jakieś przysiady, skłon, skłon?
Takie, ja na nie mówię azjatyckie.
Tak.
Tak, jak najbardziej, bo to jest po prostu idealne do mobilizacji miednicy, do rozciągnięcia stawów biodrowych i to ja jak najbardziej stosuję i sama dużo, dużo, dużo tego wykonuję, bo przyblokowana miednica oczywiście też jest utrudnieniem przy, przy porodzie. Zresztą <laughs> same przysiady też bardzo poprawiają wydolność i wzmacniają mocno, a jednak ta siła i wytrzymałość będzie potrzebna przy naturalnym porodzie.
Dokładnie, bo z tego co wiem, mówiłaś mi właśnie, że przygotowujesz się do, do naturalnego porodu, tak?
Mhm.
Chciałabym.
Tak. <laughs> I tego Ci życzę. Tego Ci życzę, bo
No wyzwanie w moim życiu, więc <laughs> zobaczymy.
tak. Ja jestem często przy porodach jako dula i też właśnie mm, wiem, że to jest możliwe. No, zniknęłaś mi. Wiem, że to jest możliwe, nie ma, że jest możliwe. I ja co prawda mieszkam w Danii i tutaj jest też troszeczkę inne podejście do porodów i tak na przykład przy porodzie bardzo odchodzi się od właśnie cesarskich cięć, jeżeli chodzi o położne, czyli lekarze, nie chcą tego robić, wolą, żeby kobieta urodziła naturalnie. A z tego, co słyszałam, właśnie w Polsce często się namawia do kobiety do tego, żeby na taką, na, na łatwiznę, żeby po prostu, może, może to źle określam, nie na łatwiznę, ale po prostu szybciutko się podchodzi, się jakby panikuje i namawia się, żeby jednak zrobić, nie wiem, czy cesarskie cięcie, czy coś. Ale naprawdę jest to możliwe. Ja byłam przy porodzie ostatnio i gdzie wszystko wskazywało na to, że trzeba jednak zrobić cesarkę, ale je cały czas kobieta, jakby powiedzieć, była jak takim, ona dla mnie była takim przykładem kobiety takiej, takiego wojownika. Ona po prostu cały czas, mówi, nie poddawała się i właśnie przysiady podczas porodu, ona robiła podczas porodu przysiady, różne pozycje, które z nią przygotowywałam wcześniej też na jodze i pomogła i urodziła naturalnie, także jest to możliwe.
Mhm.
Tak.
Mam nadzieję, bo ogólnie, znaczy na szczęście w Polsce też się odchodzi od tych, w ostatnim czasie od cesarskiego cięcia, dlatego mam nadzieję, że, że z pomocą położnej i, i też swojej wiedzy uda mi się nie spanikować i urodzić naturalnie.
Dokładnie. Ja właśnie o tym mówię też często, że to bardzo, dlatego właśnie joga i medytacja tak nam pomaga, bo tu jest bardzo praca z umysłem i podczas porodu nie, fizyczna siła jest bardzo ważna, tak jak mówiłaś też, ćwiczenie na przykład nogi, muszą być silne nogi, tak? Bo po prostu jakby ta siła taka, zupełnie inaczej się czujemy w naszym ciele, kiedy, kiedy jesteśmy silne w organizmie, niż na przykład ktoś, kto nie ma siły, nie? I dlatego trening fitnessowy, czy jakieś właśnie przygotowanie jest bardzo ważne, jak, jak z tego co widzę, ale też praca z umysłem, czyli takie, że nie, nie po prostu nie panikujemy, tylko cały czas mm, trwamy, tak, w naszym postanowieniu.
Tak, też kontrolę nad, nad swoim ciałem i, i właśnie myślami. Tak mi się
Dokładnie. Dokładnie. Nie wiem, czy pamiętasz, jak robiłyśmy na wjeździe, bo ja też uczę tej jogi kundalini, te wszystkie pozycje takie z rękoma. Ja, ja uczę często kobiet w ciąży właśnie takie, że tam machanie rękami czy coś i to jest po prostu kontrola umysłu taka, że nie, nie poddajemy się, nie?
Tak.
Także to jest bardzo, <laughs> bardzo, bardzo ważne, że wszystko ma, na to się skłania, że właśnie siła wewnętrzna, zewnętrzna i, i umysłu, ale też takie poczucie, że nie tylko jakby trzymamy bat nad sobą, tylko też poczucie, że jest moment, kiedy możemy się zrelaksować i trzeba też odpuścić, nie?
No dokładnie, żeby jednak zebrać te siły, nie?
Mhm.
Więc, więc zobaczymy.
Życzę Ci tego. Będę trzymała kciuki i wiem, że przygotowałaś dla nas taki właśnie trening, bo taki trening fitnessowo-jogowy, tak? Takie ćwiczenia, które są troszeczkę inspirowane jogą, rozciągające.
Mhm. Tak, takie parę ćwiczeń, które w zasadzie to jest takie moje must have, jeżeli, jeżeli chcę też zrobić taki szybki trening, bo na przykład po nocy czuję się spięta albo czuję, że plecy mnie bolą, więc to są takie ćwiczenia, które, które zawsze w, wykonuję. I ja też przygotowałam, ale to dopiero u mnie na blogu będą za, myślę, w przeciągu dwóch tygodni, e, takie dwa treningi w ciąży. Jeden to jest właśnie stretching, a jeden to jest full body workout, więc takie właśnie bardziej wzmacnianie, e, przysiady, wykroki, właśnie takie różne ćwiczenia e, skupiające się na dolnych partiach, ale też oczywiście e, trochę ramiona i grzbiet, więc to też później jak najbardziej polecam, żeby zobaczyć.
Super. To ja koniecznie na pewno tutaj przy filmie do tego naszego wywiadu, spotkania z Tobą zalinkuję, także dla wszystkich osób, które są zainteresowane. To dopiero w przyszłości, ale wiadomo, że ten film będzie, także jak teraz nagrywamy, dzisiaj jest marzec dwa tysiące dziewiętnasty, więc myślę, że mówisz, że w ciągu dwóch tygodni, także tutaj ten film będzie, także wszystkie osoby, które są zainteresowane, zapraszam na Twój blog i, i żeby skorzystały z treningów. Czyli więcej, więcej, bo często też jest takie coś, że właśnie kobiety w, właśnie w trzecim trymestrze zwalniają, już nie, bo już mi się, im się wydaje, że już nie, a tak naprawdę to bardzo ważne jest moim zdaniem praca z ciałem do końca. Tak, żeby nie, wiadomo, że modyfikacja, tak, bo wiadomo, że niektórych rzeczy już nie jesteśmy w stanie, ale żeby nie poddawać się, nawet ten spacer codzienny, nawet dziesięć minut, żeby coś robić cały czas do końca.
Zresztą też jak tak nagle przestaniemy ćwiczyć, jak byłyśmy gdzieś tam w miarę aktywne, to, to też wcale nie wpływa dobrze i to nawet może przyspieszyć tą akcję porodową, więc jednak lepiej gdzieś tam mieć ten, e, tą stałą aktywność. Oczywiście to, co mówisz, zmodyfikować i na przykład skupić się na spacerach. Ja też cały czas, całą ciążę chodzę na spacery, mam psa, więc też mnie bardzo motywuje do tego, nawet jak jest brzydko, to ją zabieram i idę, ale dzięki temu też sobie sprawdzam potem, ile wykonałam kroków i staram się trzymać te dziesięć tysięcy kroków dziennie, jak jest zalecane.
Mm. No właśnie, ostatnio jest taka moda też y, u nas tutaj wszyscy w Danii też liczą przez kroki, dziesięć tysięcy, właśnie dziesięć tysięcy kroków, tak? To jest tak zalecane.
Tak.
I tak samo dla kobiet w ciąży.
Oczywiście. Pewnie.
Pewnie.
Super, fajnie. Dziękuję Ci bardzo, Olga, za spotkanie, za to, że opowiedziałaś troszeczkę, bo ja to tak zawsze jogowo, wszystko joga, joga, joga i tak bardzo chciałam właśnie też takie podejście trenerki fitness, także cieszę się. A powiedz mi tylko jeszcze ostatnią rzecz, jak robisz szkolenia właśnie dla instruktorów, to też zamierzasz robić coś, żeby też jakby przygotować ich dla, do, do, do szkolenia dla kobiet w ciąży, czy też wprowadzasz taki temat dla swoich, na swoich szkoleniach?
Na tych szkoleniach, które ja prowadzę, to akurat tego nie ma, bo to jest instruktor, grup instruktor fitness basic, więc tam są te podstawy, które są, żeby prowadzić zajęcia. Ale mam w planie właśnie stworzyć takie warsztaty o aktywności dla kobiet w ciąży i właśnie po urodzeniu dziecka, w połogu i po połogu, więc może jeszcze nawet w tym roku się pojawi takie szkolenie.
Super, fajnie. Ja mam mój kurs nauczycielski jogi w ciąży i tak sobie pomyślałam, że można by było zrobić, bo często jak ja, mimo to, że to jest kurs jogi w ciąży, ale też uczę dużo, znaczy to nie jest tylko jogi w ciąży, bo to też jest mama baby yoga, także to jest połączenie, dlatego też uczę dużo takich ćwiczeń wzmacniających już później po ciąży, które są zalecane dla kobiet po połogu.
O.
Nie w połogu, ale po, w połogu też, ale po połogu. I także myślałam sobie może kiedyś, że zaproszę Ciebie na mój, <laughs> na mój kurs jako specjalistkę właśnie od takich, takich ćwiczeń. Także musimy zostać w kontakcie koniecznie.
Oczywiście, no bez dwóch zdań.
Jeszcze zamawiam sobie Ciebie już. Ja wiem, że później po porodzie będziesz miała pewnie dużo zajęć związanych z dzieckiem, ale też jak będziesz miała ochotę, jakbyś yy, też porozmawiać o tym później, jak będziesz już w tym czasie, bo interesuje mnie też sprawa właśnie późniejsza, taka połogu po połogu, treningu.
Hmm?
Ale może poczekajmy z tym na następny odcinek, jak już będziesz w to wdrożona i wtedy nam powiesz tak z własnego doświadczenia.
Oczywiście, bardzo chętnie.
Fajnie, dziękuję Ci bardzo. Życzę Ci powodzenia, tak żeby ten poród właśnie był taki, jak sobie wymarzyłaś i żebyś do końca ćwiczyła i nam, mam nadzieję, opowiesz, jak to było. Fajnie.
Oczywiście, jasne. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo. Pa, pa. Pozdrawiam.